Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda.
Siostry nie mają godzin pracy. Siostry mają dom, w którym przyjmują dzieci i starają się im ten dom zapewnić. Także wtedy, kiedy już te dzieci staną się dorosłe i stąd wychodzą i mają ochotę tutaj wracać. Ten dom ma rozmaite potrzeby. Dzieci mają rozmaite potrzeby. My stoimy na zewnątrz nie dlatego, że chcemy dzisiaj tutaj zmarznąć, tylko żeby wszystkim pokazać, że na przykład ten dom nie ma placu zabaw. To naprawdę nie musi być tak, jak lat temu pięćdziesiąt, że jak się dziecko w Polsce chciało gdzieś pobawić, to szło na czepak, żeby się pohuśtać, tylko można zrobić dla tych dzieci uczciwy plac zabaw. W tej chwili to tutaj jest jedna huśtawka. Ona mniej więcej zapewnia taki komfort właśnie jak Panu Jezusowi ten kamienny żłób, w którym leżał. To, to jest bardzo porównywalne. Ja się przed chwilą bujałem na tej huśtawce, żeby ją sprawdzić i chcę powiedzieć, że ponieważ jest metalowa, to jest na niej lód i nie da się na niej dłużej huśtać jak dwie minuty, żeby nie przemarznąć. Chcemy tym dzieciom zrobić uczciwy plac zabaw i on będzie kosztował, myślę, że ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych po takiej wczesnej, takiej pierwszej, po takim pierwszym rekonesansie. Natomiast te, te dziewięćdziesiąt tysięcy to jest taka suma, którą chcemy zebrać na dobry początek, ale będziemy zbierać o wiele dłużej i więcej, jeśli się da, żeby tym dzieciom nie tylko zapewniać zabawę, możliwość zabawy, ale także wszystkie inne rzeczy, które są od zabawy jeszcze o wiele bardziej poważniejsze. Więc chcę powiedzieć, że wszystkie pieniądze, które zbierzemy, przekażemy na ten cel i zapraszam wszystkich Państwa do tego, byście nam towarzyszyli, byście byli hojni przez cały ten czas Adwentu, do Bożego Narodzenia, no i potem właśnie aż do sześć, do szóstego stycznia, do uroczystości Trzech Króli i do Orszaku. Przyjdziemy tu zobaczyć Jezusa. szóstego stycznia przyjdziemy tu zobaczyć Jezusa i złożyć Mu dar, który zbierzemy.
Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda.
Ksiądz Bosko uczył nas, że tak naprawdę wychowanków poznajemy w zabawie. To jest miejsce, gdzie oni odkrywają samych siebie. Więc zależy nam, żeby była taka przestrzeń, gdzie mogą budować swoje relacje, towarzyszyć sobie nawzajem, wspierać się.
Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda.